I siemanko, z tej strony Szymon i dzisiaj nagrywam Brawl Starsa.
Roll out the red carpet!
Nie było odcinków Brawl Starsa, ale dzisiaj za to jest. Mm. Na razie tylko mam tyle skinów, ale teraz sobie zagramy ten.
Optimism is lack of information.
Czekaj, nie pamiętam, jak się nazywa.
It is time for party!
Zobaczymy. Gromem. Zagramy sobie gromem, na razie cięcie. Dobra, jestem po cięciu. Yy, teraz właśnie zobaczymy. Mamy swoją drużynę bardzo słabe skiny. Właśnie tu. No. A. Nie ukryję się. Dynamike! Właśnie myślałam, że nas zniszczy. Nie uda wam się. Zginąłem! A oni przeżyli. Bo ja musiałem filmik wejść pewnie. Przedstawiłem bardzo słaby mi się. Nie, nie pozwolę. Jakby nam ten zniszczyli ten, zabili nasz i wszystkich, to by... Nie. Widocznie mi się trochę udaje. Gościowi trzeba tam pomóc. Halo, bo zginiesz. Jak będziemy mieć dziesięć subskrybentów, to możliwe, że będziemy mieć jakiś live. Live'ik może być. A ja sobie będę powoli też kończył misję. Misję. Sobie skończę misję. Tu. Będzie fajnie. Jak nie skończę misji, to kruk. Jeszcze właśnie kruka nie mam. Trzeba byłoby mi kruka. Chyba. Ale chociaż nie znaczy chyba, że przegramy. Nie? Tylko teraz mają osoby z naszej trochę zatrucia. Trzeba było...
Myślę, że my to przegramy. Tak to myślę, ale nie może się pokazać. Przepraszam. Nie, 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 szybko. To się uda, czy nie? Wygrać. Możliwe, że to wygramy, ale ja mam zero trzydzieści, oni muszą uciekać. Widziałam, że... Nie no, gościu. To mamy przegraną widocznie. Musimy zabić kogoś z nich. Przegrana. Przegrana, przegrana. No! O, skończyliśmy za tą misję. Czekajcie. Wygrę do mega skrzynki. Zrobimy sobie jeszcze jedną rundkę. To jest w to. Ta mapa się nam wylosuje. To jest dobra. Zaczynają. O, wszystkie skiny. Nie wiem, ja sobie chyba kliknę coś. Losuje mi się, losuje mi się. Chyba mi się wylosowało tu. Nie wiosnego jest. Są chyba groma. No, ja sobie raczej wezmę groma. Grom. Mam sobie zek. Ja mam niby gromem. Ja wolę chyba groma. Patrzę sobie wezmę na nich. Dobra, bram groma. Dobra, chcę go. Już sześć minut idzie.
No, czekam na rundkę. Aha, zapomniałam, że walczymy z legendą w ogóle. Musimy zniszczyć legendę, no nie. Wiedziałam, że tak się może skończyć. Nie no, my to przegramy. Dobrze, my nam to na razie powiedzie. Ale to, to na sto procent nie jestem pewna. No. O, ja wygrałem, ja nie mam jeszcze żadnej legendy. No trzeba było mieć legendę. No jak legendę nie... Nie wiedziałam, myślałam, że nasi są tam. Nasi byli, to by to wygrana była. Przegrana. Jak to, to oni robią? No chyba ra raczej sobie zrobimy dwie rundki. Tu się chyba tu się robi do dwóch rundek. A więc będzie runda. Przypominam ostatni raz, jak wbijecie dziesięć subskrypcji, to zaczniemy robić live. Może. Przegraliśmy tą rundę. Ale może drugą rundę wygramy. Ja nie wiedziałam, że oni tu tak się wyskoczą. Od razu. Nie no, chyba żyje ktoś. Mają, mają więcej. Tylko więcej.
O, jest coraz więcej. Czy to teraz uda nam się wygrać, czy nie? Jak tak, to fajnie. Mm. Dobra. Jak dobrze nam... Teraz myślę, że wygramy. Nie jestem na sto procent pewny. Możliwe, że się też okazja zmieni. Że przegramy to. Tylko nie mogłem się na chwilę ruszać. Mm, nie mogłem się ruszać. Mogę? No właśnie myślałam właśnie o tym. Wiedziałam, że zaraz wygrają to. Niemożliwe, że wiedziałam, że to niemożliwe. No, przegrałaby to. Ale fajna gra. Nieraz w tą grałem. W Ligę Mocy, ale dobra. Przegrana. Trudno. Więc będzie tyle z tego odcinka. Pa i darka.